Witajcie, dobra. Dzisiaj kolejny akumulator spróbujemy zregenerować. Może się uda lepiej to zrobić niż tego poprzedniego. Chodzi mi o te tasiemki, które tam zgrzewałem. Może się uda tym razem troszkę lepiej to pozgrzewać, bo w sumie pobawiłem się troszkę parametrami. No i co? No i zobaczymy, no może coś faktycznie lepiej będzie to zgrzewało. Ja zabieram się tak naprawdę do rozebrania tego akumulatora i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, śrubki już mam odkręcone. Tutaj na pewno te sprężynki sobie gdzieś odłożę, bo ostatnio je pogubiłem. Musimy tutaj odlepić na pewno te tasiemki. Zobaczyć, czy tutaj jest wszystko ok. No i patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Ja już to widzę, nie wiem, czy to widzicie. Mówiłem to w poprzednim odcinku, co się może dziać z tymi akumulatorami, jaką one mają częstą przypadłość. I już Wam tutaj pokazuję, o co chodzi. W tym miejscu, tutaj, na tej cienkiej blaszce, która tutaj przechodzi. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, jak ją podważę. O, proszę bardzo. Jest pęknięta. Dla pewności i tak wyjmę ten cały pakiet. Posprawdzam sobie poszczególne ogniwa, czy trzymają napięcie, czy są sprawne. To mogę sobie odkleić bez żadnego problemu. Z drugiej strony to samo. Ok. Tak to wygląda. Wezmę sobie miernik. Kurczę, tu coś leci. <clears throat> Dobra. Ustawiamy sobie. Tak, żebyście też widzieli. Pierwsze ogniwo 3,48. Drugie ogniwo 3,48. Kolejne 3,48. 3,48. 3,48. Tutaj to samo. Na kolejnym też. Tutaj również.
Tu jest troszkę więcej, ale to może dlatego, że... No nie, no tutaj jest troszkę wyższe to napięcie. I ostatnie ogniwo. Tu na tym też jest wyższe napięcie. Aha, wszystko jasne tak naprawdę, bo te dwa ostatnie ogniwa są połączone i nie są połączone z resztą pakietu i napięcie się nie wyrównało pomiędzy nimi. Dlatego tutaj na tych dwóch jest wyższe napięcie. No myślę, że podziałamy coś dzisiaj z zgrzewarką, ale jak widać ogniwa wydają się w porządku. Tak naprawdę zostaje kwestia polutowania tego, chociaż spróbuję, zobaczę na początku, jak tutaj ta moja taśma niklowa będzie się zgrzewała do tej tasiemki, do tej blaszki. I no, najchętniej chciałbym po prostu kawałkiem taśmy niklowej zgrzać tą część z tą częścią. Bo lutowanie, no kurczę, nie wygląda jakoś estetycznie, po pierwsze, a po drugie, no to robi tutaj <clears throat> tak naprawdę no górkę cyny tutaj trzeba byłoby na pewno zrobić, żeby być pewnym, że to faktycznie będzie łączyło i że szybko nie pęknie. No jak tutaj zrobimy taką, powiedzmy, górkę tej cyny, może być problem, żeby później dobrze zamknąć obudowę, może tam delikatnie gdzieś odstawać. <clears throat> Także wezmę sobie teraz zgrzewarkę, podłączę i na kawałku tutaj, powiedzmy, przetestuję sobie, jak ta taśma będzie się do tego zgrzewała. I wracam za moment. Dobra, w międzyczasie sobie tutaj usunąłem troszkę tego kleju, który tutaj był. On w sumie wyglądem przypomina troszkę, wyglądem przypomina silikon. No ale to nie jest silikon. Jakby był to silikon, to o wiele łatwiej by to schodził. Jego jest ciężko zerwać. Jako tako on odchodzi takimi dosłownie małymi kawałkami. On się rozpada i ciężko jest go usunąć. No ale tutaj po części go już usunąłem i dociąłem sobie tutaj blaszkę na wymiar, tasiemkę niklową. I spróbuję ją tutaj przygrzać. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale powiem wam, że trzyma się. Trzyma się. Wydaje mi się, że tutaj będzie dobre połączenie. Tylko co? Tutaj bym sobie tą taśmę lepiej zagiął i tutaj wykonał pierwszy zgrzew jeszcze w tym miejscu.
Okej. Jeszcze jeden. Dobra, tam już się trzyma. Tutaj zgrzeję jeszcze. Kurczę. Okay. Dla pewności tutaj w kilku miejscach zgrzewam. Ogólnie zmniejszyłem te parametry, które na początku używałem tych parametrów z instrukcji, ale zmniejszyłem czas impulsu teraz. No wydaje mi się, że jest troszkę lepiej, nie? Zwiększyłem moc, ale w krótszym czasie. No i teraz wydaje mi się, że jest ok. Jest ok. Tutaj ta taśma się trzyma na 100%. Ona nie puści. Przynajmniej nie puści zbyt, zbyt szybko. I co? Sprawdzę sobie teraz napięcie na wyjściu. Jakie jest. Tak, żebyście też widzieli. W tym momencie jest 17,5 V. 17,5 V dokładnie. Sprawdzę sobie, czy teraz te ogniwa, które tu zgrzałem, wyrównały się. 3,58, 3,48. Nie wyrównały się jeszcze, ale wydaje mi się, że po rozładowaniu i naładowaniu powinny się wybalansować. Dobra, poczekajcie. Podłączę sobie teraz wkrętarkę. Zobaczę, czy w ogóle ona odpali. Tutaj pokazuję na wskaźniku dwie kreski, także raczej nie powinno być problemu z ruszeniem wkrętarki. No właśnie.
Ok. Także wygląda na to, że dzisiejsza regeneracja na tym się zakończy. No nie powiem, no użyliśmy my zgrzewarki tak naprawdę. Udało się tutaj zgrzać tą taśmę. Ostatnio jak lutowałem, no to wyglądało to masakrycznie tutaj. No na pewno o wiele schludniej i o wiele trwalej jest to właśnie tutaj w tym miejscu zgrzać taśmą niklową i no jak widzicie, no nie mierzyłem wam napięcia na początku, no ale no to tak naprawdę no to było napięcie tutaj połączone z jednego ogniwa tak naprawdę, tak? Tam 3 właśnie 58 V chyba tutaj było wtedy na wyjściu. Myślałem, że tak naprawdę właśnie są padnięte wszystkie ogniwa i tylko powiedzmy tam część z nich jest sprawna. Okazało się, że tak naprawdę wystarczyło tutaj zgrzać te dwie blaszki i tak naprawdę akumulator jest już sprawny. Także tak to wyglądało i mam jeszcze jeden taki akumulator, także za niedługo pewnie też zregenerujemy go. Zobaczymy, może faktycznie ta sama usterka znowu będzie. Nie chciałbym gdzieś tam pobawić się troszkę, powymieniać te ogniwa. No ale zobaczymy. Dobra, wiecie co, mam jeszcze troszkę czasu dzisiaj. <clears throat> Od razu przejdziemy do regeneracji kolejnego. Tutaj też w ogóle nie działa. Zaraz sprawdzimy sobie napięcie, jakie ma na wyjściu. 12,6 V. Wydaje mi się, że to już nie będzie tutaj taka prosta naprawa jak w poprzednim przypadku. No ale nie ma co gdybać. Musimy go rozebrać, tak? I wtedy się wszystkiego dowiemy. <clears throat> Teoretycznie, z tego co tutaj widzę, akumulator jest z połowy 2020 roku. No jak ktoś dużo go używał, no to mogły już paść te ogniwa. Chociaż kurczę, nie byłbym do końca przekonany co do tego. Zaraz sobie sprawdzimy wszystko.
Tam w międzyczasie z tyłu ten szum, który słyszycie, to ładowarka Erbauera ładuje właśnie tamten akumulator, który wcześniej zregenerowałem. Dobra, otwieramy sprężynki oczywiście na bok, żeby ich nie zgubić. Troszkę jest tutaj zakurzony. Otwieramy tutaj tą, oddzieramy tą folię. O i tutaj, kurczę, tak jak mówiłem właśnie, blaszka wygląda na w porządku. Chociaż nie jest w porządku, patrzcie. Ale jaja, no kurczę. Niemożliwością to jest. Praktycznie co każdy akumulator, to ta blaszka jest pęknięta. Nie wiem w ogóle, dlaczego tu jest tak zastosowane, że z tak szerokiej tasiemki, tak szerokiej blaszki jest przejście w tak wąską i tak podatną na uszkodzenia. Bo wiadomo, tutaj te piny delikatnie to wszystko pracuje, a tutaj jest tak naprawdę znitowane i tu na tym wiadomo też na pewno są jakieś tam delikatne luzy i gdzie to wszystko pracuje. Wiadomo, ta blaszka też, przez tą blaszkę płynie prąd, więc też dodatkowo jest narażona. No i jeszcze tutaj wiadomo, no wystarczy tak naprawdę gdzieś, że ten akumulator upadnie i ta blaszka tutaj może pęknąć, tak jak właśnie w tym przypadku i w tym poprzednim. No ale tak zróbmy tak jak wcześniej. Wyjmiemy sobie ten cały pakiet. Pozdzieramy do końca tutaj tą taśmę, tak żeby w miarę fajnie całość odeszła. Dobra. I pomierzę sobie, tylko najpierw sobie tutaj jeszcze trochę, bo jednak troszkę zakurzony ten pakiet cały był. Poza tym, że tutaj jest jakimś takim szarym klejem też zalane, no to poza tym też było tu sporo kurzu. Zmierzymy sobie każde ogniwo z osobna. 3,20, 3,20, to samo, tutaj to samo, tutaj też. Lecimy dalej.
I 3,60. I tutaj właśnie jest wyższe napięcie, dlatego że tu w ogóle nie było to połączone ze sobą. I tak naprawdę tutaj na wyjściu, na tych pinach, tak naprawdę było to 12,6 V, tak naprawdę to co tam wcześniej zmierzyliśmy, dlatego że w ogóle nie liczyło tych ogniw pierwszych, tak? Tych, co są tutaj nie połączone. No to co, no zgrzewarkę też mam tutaj obok, nie wyłączałem jej nawet. <clears throat> I zrobimy dokładnie to samo tutaj, co zrobiłem tam. Czyli taśma niklowa, docinam sobie tam kawałek. <clears throat> Powiedzmy taki. Przymierzę go tu mniej więcej. I co? I od razu tutaj puszczę pierwszy zgrzew. Kurczę, tu jest troszkę słaby dostęp. Dobra, wydaje mi się, że teraz powinno być ok. Od razu tutaj spróbujemy. Dobra. I tutaj spróbuję dopasować tą blaszkę tak, żeby nie przeszkadzała obudowie. Ok. I co? No i tutaj sobie kilka zgrzewów jeszcze zrobimy dla pewności.
Blaszka się trzyma, taśma. I sprawdźmy sobie teraz w tym momencie napięcie na wyjściu. 16,7 dokładnie. Sprawdźmy, czy tutaj zareaguje. Dwie kreski, ale to napięcie, które się zaraz wyrówna, spadnie tutaj pewnie na jedną kreskę. Podłączę sobie wkrętarkę. Wkrętarka działa. No tak jak mówię, do jednej kreski już spadło napięcie tutaj na tym i co? No i to by było na tyle tak naprawdę. Wkładamy z powrotem w obudowę. Tutaj tak, żeby nie uszkodzić tego przycisku. Ok, wskoczyła ładnie. Nie zapominamy o sprężynkach. Jedną już mam. Kurczę, dawaj drugą. Mocujemy. I zamykamy. I to by było tak naprawdę na tyle. Kolejny akumulator mamy zregenerowany, nie używając do tego tak naprawdę w ogóle ogniw dodatkowych, nowych. Tutaj ogniwa były wszystkie nowe. To tak mi się właśnie wydawało, bo 2020 rok to jest za szybko, żeby te ogniwa mogły paść. Ktoś musiałby naprawdę tym tyrać non-stop. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze nie jestem pewny, co będziemy w nim robić. Coś na pewno się znajdzie. Dzięki za oglądanie i do następnego. O kurczę.